Tutaj w Niemczech szykuje się jakieś kolejne święto, widzę, nie wiem, na wioskach. Nie wiem, czy to święto, czy co to jest. Ale jak widzicie, wszędzie porozwieszane są takie, takie wstążeczki biało-zielone. Nie wiem, co to oznacza. Bym musiał doczytać, co to znaczy, ponieważ jeszcze nie wszystkie święta i tradycje znam, jeśli chodzi o Niemcy. I te wstążeczki takie, jak widzicie, na całej wiosce porozwieszane, to nie wiem, co oznaczają. Bym musiał zobaczyć później, jak wrócę do domu. Chyba że wcześniej wy mi dacie znać. Ale na bank to jest jakieś święto. I faktycznie trochę wstyd może, że nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy to nie oznacza też tak, że ludzie będą niedługo chodzić tutaj w takich zielonych stro- strojach i w takich czapkach zielonych. Na takich właśnie wioskach. Nie wiem, czy to jest to samo święto. Teraz jadę tutaj obok do następnej i zobaczymy, czy też będzie. No i nie, wyjeżdżamy tutaj do następnej wioski, już się to skończyły. Te takie wstążki.